Tutaj będzie.
No to nie, no to
Lamy, ampa, alpaki.
No fajnie, fajnie. Także to zadowoleni jesteście, dobry czas.
Już wymyślam. Lamy. Ym, alpaki chyba.
Macie miejsca, wszystko tam było dograne, że, że puścili was, było zapłacone i tak dalej, nie?
Kunie. Kucyki są.
No, dobra.
A pamiętam, że kiedy tam gdzieś było jeszcze więcej rzeczy.
Jacka spotkaliście Wajgla?
Jeszcze pamiętam, że tutaj było mini zoo też. Ale chyba coś gdzieś dalej tu.
No to super, to będziemy tam w kontakcie jakoś, nie? No. No, korzystajcie, korzystajcie jak tam możecie, nie?
Mini zoo było gdzieś dalej.
No jutro myślę, że też tam tego Łukasza, bo to jest jedna osoba tylko na Wrocław jedzie.
No jak wróci, będzie zimno.
Nie musicie przyjechać.
Będzie mama, żeby
Nie? Dobra. To pozdrawiam. My jesteśmy w dziećmi w Borysewie, w zoo.
No właśnie, tak, tak.
A co?
Nie, bo się zastanawialiśmy, czy przejść przez środek tej kałuży, ale stwierdziliśmy, że chyba nie.
O, cześć!
To teraz przez to przejdzie całe.
Gdzie lamy są?
No zostaw go! Nie, no to już...
Czy lamy? Kozy są tutaj. O. Ko... Kozeły są tutaj. Kozeły.
Ej, to było, to było naprawdę śliskie, mówię ci.
Koteły tutaj są jeszcze. Kozioły są.
Nie wolno.
Kozioły. O. A tutaj są?
Nie wolno głaskać oczy.
Można.
Można?
Chyba.
Grzeczna krówka. Nie wolno.
Można głaskać? Bo to ludzie głaszczą.
Co?
Ludzie głaszczą wszystko. Można głaskać?
Można, można.
O.
Nie wolno głaskać tych zwierząt, a on ucieka.
Można głaskać.
To jest zasada. To są byki?
To nie jest byk.
No można.
Ty nie możesz.
Mogę?
Uwaga na rogi. Wiem, wiem.
Ja się go boję.
Ale ja już dotykam, zobacz.
Boże, się tak troszkę.
Ej, mucha na nim jest.
No.
O.
Uuu, jaki fajny dotyk na rogach.
Wiem. To jest lama.
To nie jest lama.
Ja go nie ciągnę lepiej za nogi.
Ona chce
Ej, pociągnij go za rogi, Marcel.
Co ty?
Albo tego.
Ja!
Wszystkie, nie?
Posłuchajcie!
To jest to kąciki.
Nie polizała ta krowa!
Nie.
Wow!
No.
Kupę zjadła! No ręce kupę.
Dasz jej trawę, to ona ci poliże.
No ej, I to nie jest krowa po pierwsze.
Ej, bycie!
To nie jest krowa.
Dajcie jej trawie.
Po pierwsze nie jest krowa.
Nie, to nie krowa, to byk.
To, to nie jest? To nie jest byk.
Krowa z takim garbem.
Franek.
Chodź no.
Garb. Ona ma garba.
Garb.
Jak ona się trzęsie.
Jak, jak nie wiesz, jakie Ej, dotknij ją tutaj.
Tylko nie, tylko nie pamiętam, jak to się nazywało. To są te wo, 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 woły. Woły.
Patrzcie na to, to jest już wol. To już jest wielkie.
Ej, dotykali tamtą i on wie, jak ona się trzęsła?
E, dziewczynko, możesz tak przejść trochę?
Dobra.
Dziękuję.
Ej, a rzućcie jej tam jedzenie. Masz ty, masz ty.
Nie rzucać.
Masz ty.
Ej, no nie na mnie.
Sorry, sorry, sorry. Czekaj.
Podejdź trochę.
Masz ty. Czekaj, rzuć jej tak. Patrz, patrz.
Kozioł.
Masz ty, krowo.
Ja tego nie dotykam.
Okay.
Kraulawa. Hop, masz.
To jest kozioł.
Patrz, masz trawkę.
Czy on się w ogóle uczy w tym przedszkolu czegoś? Czegoś?
Pierwszy koziołek. Ale lepiej go nie głaskać, bo może ugryźć.
Wodę, bo chcę.
No.
Żyć.
Tutaj koziołek mi.
On próbuje się przedostać do tego żarcia.
Azyl Pokémon.
Napiję się diabowej wody.
Dlatego nie będę skakać, bo wiem, że kozioł na pewno.
Ej, ej, zróbmy mu zioło.
On chce jeszcze.
<laughs> Jak ona wygląda? Z tymi włosami to wygląda jak pies.
<laughs> Karmel.
Ale ładne kulki, no chodź. Bo jaka ładna.
On się chyba boją.
O, jaka malutka!
Czekaj.
To jest, to jest kucka malutka.
Koziołek. Nie, one się boją, widzicie?
Ale tu jakie, jaki ten...
Tam, tam jest koń!
Co to za ptak?
Jest koń! Osioł, osioł!
Osioł.
Osiołki.
Mogę go pogłaskać?
Taś, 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 taś.
Tak, dziabnie ci i będzie.
A tu to są te emu, tak? Nie, emu są większe, emu są większe chyba.
One chodzą w kupie.
Emu są chyba większe. Chyba. Te są emu. Cześć. Chcesz?
Czekajcie, wezmę. Tutaj też jakiś większy. Oku.
O, tu jest jednogarbisty.
To nie są, to nie są chyba.
To jest jednogarbisty.
Ten, to, to, tak to jak nie ma jeden garb, to nie...
Jednogarbny.
To jest kułan i struś emu.
Proszę księdza! Proszę księdza!
Kułam.
No. Słucham.
Tam są dwugarbiste, a tu jednogarbiste. Jednogarbny.
Przed biskupem, przed biskupem. Podejdą z lustracją. Ja, ja też poproszę.
Ale fajne, o.
Dobra, Matko, ty nagrywasz, ja tu gadam jakieś głupoty.
Ja też gadam.
Paweł! Przyślij mi te wszystkie zdjęcia.
Spokojnie, prześlę ci wszystko.
Piękne. Ej, nie plujcie na to!
A my polujemy.
Zostaw.
Ej, jakie mięciutkie!
No ona jest miła.
Ona gryzie?
Nie.
Nie, nie gryzie.
Że chyba się zezłości. Chyba będzie mieć powód gryzenia. O, czekaj.
Jest rodzaj konia.
Mm, to nie jest koń!
Którą tu oplułeś tam?
Jest z rodziny może koni, ale to nie jest koń.
Siadła do szkoły.
To nie jest koń!
Chodziłam do szkoły i do trzeciej klasy.
A nie pogłaskać go?
Możesz. Piękne, piękne zwierzęta.
Grzeczne. Piękne. Naprawdę.
Dobra, ja idę do księdza powiedzieć.
Tutaj są emu. Emu to mogą podziobać, więc emu nie ruszam.
Chodź za mną! Chodź za mną!
No nie sądzę, że za tobą. Odsuń się. O.
Naprawdę.
On jest chyba głodny.
Ale jesteś naprawdę pięknym zwierzakiem. Wszyscy by marzyli o takim zwierzaku. Prawda?
Piękne zwierzęta to są. Nie chcę się głaskać. A on chce trawki. Proszę. Jedz. Ole mocno. Oj, oj, oj. Chciałem cię wystraszyć. No cześć.
Chodź też.
Czekajcie, już będę musiał. Cześć. Ja kocham zwierzęta, więc wszystko mi się tutaj podoba.
Chodź, Marcel.
Ale naprawdę, patrzcie, tu za mną chodzi! To mnie prześladuje!
Da mną też. To one też mi za mną chodzą i co? Bo karmiliśmy je i ugłaskaliśmy coś.
No.
O!
Ale... Wszystko w porządku?
<laughs>
Kurde!
Dwa złote znalazł!
To jest moje!
A.
Ej, to moje!
Chłopcy, poczekajcie chwilkę.
Dobrze.
Marcelku.
Ten osioł, ten osiołek za mną chodził ciągle.
Chłopcy, uwaga, halo ministranci.
Da mną też.
Jest ogłoszenie takie, że za tydzień mamy bierzmowanie w sobotę i no dwie godzinki, ale będzie bardzo pięknie i będą nasi koledzy starsi przystępowali do bierzmowania, dlatego wszyscy ministranci i siostra twoja, wszyscy ministranci przychodzą na mszę świętą, dobra?
O red, to będzie długo. O. Moja siostra.
O które?